Siema widzowie, dzisiaj pokażę wam, jak dokładnie grać w piłkę, czy tak to było, nie wiem. Pierwsza zasada bronienia. Patrz na piłkę, jak, jak, jak chcę polecieć i gdzie chcę polecieć. Mamo, i będą cztery zasady. Proszę. Gol. Druga zasada. Druga zasada. Trzeba, trzeba, trzeba trafić do bramki, a nie w słupek. Trzecia zasada. Zawsze trzeba biegać w klapkach. Wtedy ułatwia do góry. Pierwsze trzeba zrobić tak, a potem tak. Ale trzeba mocniej to zrobić. Na przykład tak. Mamo, podanie! Zasada czwarta. Za chwilę, po zasadzie czwartej będziesz mógł oglądać mecz. No, no i zasada czwarta. Teraz to się liczy tylko mój wzrok, moja noga, moje klapki, nie zapominając o klapkach. I piłka, która trafia do bramki.
Dobra, teraz będziecie widzowie oglądać mecz. No i będę trafiał gole. Dobra. To też nagrałaś? Piłka musi być trafiona. Dobra, widzowie. Mówię, pamiętacie widzowie, jak mówiłem, że pokazuję swoją twarz? No i oto moja twarz. Proszę. Trochę się stresowałem tym, ale się nie stresuję. La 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 la. Zasada numer pięć. Każdy piłkarz potrzebuje odpoczynku. A te... O kurde, mój codzienny mecz! Muszę zdążyć. Widzowie, na dziś kończymy, ale może się dzisiaj zajawią jakieś filmy. A teraz wam, teraz dość ciekawostek o piłce nożnej. No i teraz pokażę mojego najstarszego robaczka, zwijaka. Na razie jest w swojej, w swojej dziupli, no bo się zwija tak. Samo jego imię wyjaśnia to. No i on jest najstarszy z moich robaczków. On cute wygląda, jak się rozwinie. Pa.